Siemanko na kanale Stalewiakowym, co ja Wam pokazuję? Polski bambus, teraz tak to się w internetach widzę nazywa. Stalewiak uprawia go chyba już około dwunastu lat. I jak to wygląda na tą chwilę? Zobaczcie, za niedługo czerwiec, a on może sięga po kolana. To właśnie po całej długości to jest miskant olbrzymi. Jest dużo pytań na temat, jak się rozrasta. Rozrasta się, ale bardzo powoli i zwarcie rośnie. Miskant cukrowy, ten to pędzi jak wściekły na boki. Potrafi, wiecie, sadzicie powiedzmy w tym miejscu, a już potem jest gdzieś tutaj, nie? Dlatego ja mam olbrzymi, o, jak takie coś odstaje, to kosiarka czy coś, ciach, jak macie trawę, dalej wam nie wejdzie, jak będzie chciał wyjść, to i tak go zetniecie. Jak wygląda ten polski bambus, kurczę, yy, jak jest już powiedzmy, że zdrewniały. O tak, widzicie? O, twarde, twarde skubaństwo rośnie. Naprawdę bardzo twardy jest i dlatego może go tak sprzedawcy zaczęli, zaczęli nazywać. Czy jest mrozoodporny? Tak, w pełni jest mrozoodporny. Patrzcie, co tu się dzieje. Stalewiak tutaj, kurde, ogród egzotyczny tworzy. Także jak ktoś jest nowy, to zapraszam do subskrybowania i tak dalej. Grupa Stalewiak oczywiście, zobaczcie. Po całej długości Stalewiak ma tutaj, po całej długości. To potem około dwóch i pół, trzech metrów ma wysokości. No i tak sobie rośnie. Stalewiak, ty masz tu działkę, będzie ci wchodzić. Biorę sekatorek potem i to, co troszeczkę odstaje, to tnę. Po prostu tnę na równo i, i tyle. Co wyrośnie trochę więcej, to tnę, tnę i jeszcze raz tnę. Także z tym problemów nie ma, uwierzcie. A jak sadzicie sobie, powiedzmy, no tam wiadomo, kosiarką tam nie wejdziecie, ale tu wejdziecie. I jak kosicie z tej i z tej strony, nie ma problemu. Przypominam, grupa Stalewiak. Ach, mówiłem już niedawno, sorry, zapomniałem się, dopiero wstałem. Patrz, ta rury tu, kurde, nie wyrzuciłem. U, tu jakiś chwasior rośnie. Wyrwać dziada, bo już się na płot wcina. Cholerstwo jakieś, kurde. Tą rurę sobie wywalę od razu, ku pamięci. O, z tej strony, bo czekajcie chwilę, wyniosę sobie tu, bo nie chcę robić montażu tym razem. A tak to bym już to wyciął zapewne, ale czasem tak też fajnie nagrać, nie? No, i tak sobie rośnie tutaj, tutaj. Nawożenie. Pewnie pytacie. To tak jak trawa. To nawóz do trawy i rośnie wtedy jak wściekłe. O, pryskałem ostatnio, chyba chwastoksem, jak się nie mylę. Tu wzięła, tutaj trzeba poprawić. <coughs> Sorry. No i tak do samej końca działeczki mam takie odgrodzonko z jednej strony. Teraz idziemy sobie z drugiej strony. <coughs> Zaraz Wam pokażę.
O. Malinach kołchoz się pod agrecznik, czy jak mu się mówi. To wytępić to jest kosmos. To samo mam z tej strony. Tylko tutaj troszeczkę słabiej rośnie. Ale uwierzcie, że też się zrobi ładna ściana. To normalnie z czasem pokonuje te yy, poagrecznik i, i te dalsze te dziadostwa, czyli idziemy tam. Co ja tam mam? Pokrzywy, no i różności takie tam. O, kicia. O, zobaczcie. Tutaj, tutaj, tutaj tak samo mam po całej długości. Nie patrzcie na to, muszę to poukładać. Muszę co, coś z tym zrobić, bo ogólnie to nie ma <laughs> miejsca za bardzo. W sumie to mam w obórce, mógłbym tam poogarniać, ale to na razie to się wziąłem za wysadzanie wszystkiego. No ale ogarnie się. No i tak samo z tej strony sobie leci między choineczkami. Także tylko czekać. Jak miskant olbrzymi rozpoznać? On ma takie, jak kupujecie sadzonkę, to ma taki biały przez środek. O, widzicie? No, a jak nie ten, nie rozpoznacie, to znaczy się dokupicie kłącza. No to kurde, kłącz wam teraz nie pokażę, ale są linki. Ja podam linki do uprawy pod, pod filmem i sobie zobaczycie, jak to wszystko fajnie wygląda. Kurde, aurekaria chyba się skończyła tutaj. Idziemy, idziemy, idziemy. No, także nie bójta się uprawiać. To nie jest jakieś tam bardzo mocno inwazyjne. Ja tak co dwa lata przekopię. Czy tam nadwyżki pójdą w świat. Tu Jola kiedyś jakąś trawę przywiozła i to się dziadostwo rozplęgnie. Rozplęga mocno. Patrzcie, te cięte paulownie. Już wszystko ładnie rośnie. Także tylko czekać. No nic, kończymy film o miskancie. Wrzucam. Nie wiem kiedy wrzucę na kanał, ale wrzucę zaraz uploadzik i te sprawy. O, widzicie? Tu też jest takie. O, takie ten, jak to się mówi. Kreseczka. Biała. Biała kreska. <laughs> Dobra, trzymajcie się. O, dziadostwo. Na razie.